Witam w serii, w której udowadniam, że żeby być artystą, nie trzeba mieć talentu, tylko trzeba być zdeterminowanym do stopnia obłędu. Dzisiaj pokażę Wam pracę z czwartej klasy podstawówki. Miałam wtedy około 10-11 lat. Nasz nauczyciel plastyki był dość ambitny. Nie wiem w ogóle, co mi odbiło, że postanowiłam namalować drogę jako pejzaż. Widać, kompletnie nie rozumiałam rzeczywistości w tym czasie. Boże, jaka piękna trawka. Są chyba moje pierwsze próby rysowania martwej natury w życiu i kurczę, myślę, że naprawdę to wyszło nieźle. No, ale no wiadomo, musi być dupny w ogóle podpis, żeby wszyscy wiedzieli, że jestem artystą. Ten rysunek jeszcze bardziej mi się podoba, bo tutaj widać, że jakoś bardzo malarsko podchodziłam do widzenia światła i cienia. Zupełnie inne podejście niż to, co wam pokazałam wcześniej. To jest niesamowite, bo to jest ten sam okres, ten sam rok. I nie wiem, jak to się stało, że jednocześnie byłam w stanie namalować coś takiego, co bardziej przypomina dzieło dziecka z wczesnej podstawówki, przynajmniej w moim wydaniu, i jednocześnie coś takiego. No przecież to jest gigantyczny przeskok. Nie wiem, jak to się stało, ale no naprawdę jest to kawał dobrej roboty. Miało być śmianko, a ostatecznie wychodzą tutaj całkiem niezłe prace. Tu jest w ogóle moja pierwsza próba namalowania martwej natury. I też, kurczę, tutaj się dzieją naprawdę fajne rzeczy. To, w jaki sposób ja próbowałam pokazać światło za pomocą kolorów farby, no mega to doceniam. Mój nauczyciel ewidentnie zauważył, że mam problem z perspektywą, więc dał mi takie zadanie. Bardzo się starałam, no ale no cóż, no bardzo się starałam. Może na tym zakończmy. Nie mam pojęcia, jak to się stało, bo to jest dobre. To jakby jak na mój wiek, to jest naprawdę dobre. Potem jak poszłam do plastyka, dużo czasu mi zajęło, żeby jakby wrócić trochę do tego sposobu rysowania. Tutaj troszeczkę bardziej do pośmiania, bo to jest portret mojej dłoni i tu też ponownie, co się wydarzyło, że nagle byłam w stanie narysować naprawdę niezłą rękę. Nigdy wcześniej nie rysując takich rzeczy. Znalazłam prackę jeszcze jedną, taką troszeczkę bardziej do pośmiania. No, wieża Eiffla po prostu. Jak widzicie, gałązki z listkami były dla mnie bardziej istotne niż to, co się tutaj dzieje. To można jakoś po prostu. To były moje wyczyny z okolic czwartej, piątej klasy podstawówki. Był duży przeskok zdolności, ale nie dajcie się temu zwieść, ponieważ potem wcale nie było tak kolorowo i gwarantuję, że troszeczkę się z tego ponatrząsamy.